Moi drodzy, mamy wakacje, no i w związku z tym na pewno spora część z Was ma już zaplanowane jakieś swoje wyjścia, wyjazdy czy inne pozwalające na regenerację aktywności, podczas których wypadałoby pozostawać w kontakcie z rodziną czy przyjaciółmi, mieć możliwość zrobienia zdjęcia, bądź też sprawdzenia czegoś w internecie, no i głupio byłoby, gdyby przeszkodził Wam w tym rozładowany telefon. Tak więc dzisiaj pokażę Wam naprawdę ciekawego powerbanka, którym naładujecie nie tylko swojego smartfona czy też słuchawki, ale nawet laptopa. Jeśli jesteście ciekawi, co to za sprzęt, to zostańcie dzisiaj ze mną do końca. Xtorm Titan Pro, bo o nim właśnie mowa, w moje ręce trafił już jakiś czas temu, przez co miałem okazję zaznajomić się z nim nieco lepiej i przetestować go w boju. Oprócz tego, że był przy mnie niemal codziennie w plecaku na wszelki wypadek, zdążył ze mną również odbyć kilkudniową wycieczkę do Budapesztu, gdzie wiele godzin robienia zdjęć, słuchania muzyki czy włączonych w tle map potrafiło dać baterii mojego telefonu naprawdę w kość i wtedy dopiero doceniłem jego możliwości. Samo urządzenie jest naprawdę solidnie wykonane, pokryte przyjemnym w dotyku miękkim, matowym plastikiem ze ściętymi narożnikami oraz schowanym na froncie pikselowym wyświetlaczem. Widoczny jest on bowiem jedynie w momencie, gdy z powerbanku korzystamy, pozostając przez resztę czasu kompletnie wtopionym, co pozwala na zachowanie dużo bardziej minimalistycznej konstrukcji. I o ile jest on naprawdę czytelny i przydatny, tak absolutnie nie rozumiem, dlaczego podczas ładowania nie wygasza się automatycznie. Aktualnie po podłączeniu jakiegokolwiek urządzenia będzie on cały czas podświetlony, a żeby go wyłączyć, trzeba wcisnąć przycisk zasilania. Osobiście informacje o pozostałej pojemności wolałbym otrzymywać na na przykład pięć sekund, po których ten ekran gasłby z powrotem, no bo w aktualnej konfiguracji, gdy będziemy go mieli schowanego w jakiejś torbie czy plecaku i przez przypadek dojdzie do jego aktywacji, no to niepotrzebnie przyspieszy to rozładowywanie baterii. Jeśli zaś chodzi o jego wymiary, to jest to dziewiętnaście centymetrów długości, dziewięć szerokości i trzy grubości, a zatem najmniejszy sprzęt to wcale nie jest, no i też swoje waży, bowiem dodatkowe sześćset siedemdziesiąt pięć gramów na plecach czy ramieniu, nie wspominając o kieszeni, da się naprawdę odczuć. Obudowa ma też tendencję do zbierania każdego najmniejszego odcisku palca, drobinki kurzu, czy niestety również większych zarysowań, więc zadbanie o czystość w jej przypadku to nie lada wyzwanie. dwadzieścia cztery tysiące miliamperogodzin lub też osiemdziesiąt osiem przecinek osiem watogodzin to właśnie pojemność Titana Pro, dzięki której takiego iPhone'a trzynaście Pro byłem w stanie naładować około czterech razy, a iPada Pro jedenaście z dwa tysiące osiemnastego roku niecałe dwa. Ale Xtorm Titan Pro nie został przecież stworzony z myślą o ładowaniu telefonów. Owszem, są tu obecne dwa gniazda o mocy trzydziestu watów każde, jednak dużo ciekawsze są porty stu i stu czterdziestu Dzięki którym przy użyciu odpowiedniego przewodu jesteśmy w stanie zasilić i naładować nawet laptopa. Musi on oczywiście wspierać standard Power Delivery oraz obsługiwać ładowanie przez port U S B C, ale w dzisiejszych czasach coraz więcej producentów implementuje tą technologię w swoich konstrukcjach i to nie tylko tych z segmentu biznesowo-biurowego. No bo tego laptopa, jeśli oglądacie nasz kanał dłużej niż jakieś pół roku, doskonale powinniście kojarzyć. Jest to Asus R O G Flow X szesnaście, czyli typowo gamingowa konstrukcja z Ryzenem siódemką i R T X-em na pokładzie, a mimo to tym powerbankiem byłem w stanie go podładować. No właśnie, podładować, a nie naładować. Mimo wszystko jest to sprzęt o całkiem sporym poborze mocy i używając jedynie przeglądarki do pracy w dokumentach, całą energię z banku wyssał on w mniej niż dwie godziny, ładując się tym samym o jakieś czterdzieści do pięćdziesięciu procent. Nie rekomendowałbym go w związku z tym do ładowania innych laptopów niż właśnie lekkich i energooszczędnych ultrabooków, bo choć się da, no to jest to mało efektywne i dodaje nam ledwo kilka dodatkowych godzin pracy, podczas gdy takiego MacBooka Pro jesteśmy teoretycznie w stanie naładować od zera do stu procent półtora raza, oczywiście jeśli wierzyć zapewnieniom producenta. Narzekać można też na brak złącza U S B typu A, które mimo wszystko wciąż jest szeroko stosowane w dołączanych do urządzeń przewodach, przez co tutaj albo wymagane będzie użycie specjalnej przejściówki, która obsłuży taką moc, albo niestety zakup nowego, dodatkowego przewodu. W zestawie co prawda przewód U S B C do U S B C się znajduje, ba, jest nawet magnetycznie przyczepiany z boku powerbanka, jednak jego długość to zaledwie dziesięć centymetrów, co skutecznie ogranicza jego możliwość wykorzystywania podczas chociażby przemieszczania się z telefonem w ręce, czy też rozmowy telefonicznej, no bo średnio wygodne byłoby używanie telefonu w ten sposób. Kolejna sprawa to naprawdę spore prawdopodobieństwo, że go zwyczajnie zgubicie, o czym przekonałem się na własnej skórze, gdy po prostu po powrocie do hotelu nie zastałem go przyczepionego do powerbanka. Nie znalazłem go też w plecaku, w którym był ów powerbank, także musiał mi po prostu gdzieś, e, wylecieć, a że tego dnia zrobiłem naprawdę przyjemny spacer, no to nie było sensu się cofać przez całe miasto dla dziesięciocentymetrowego kabelka. W związku z tym uważam, że dużo lepiej sprawdziłoby się tu rozwiązanie, które kiedyś w swoich powerbankach stosował bodajże Samsung, czyli kabel po prostu wyciągany bezpośrednio z urządzenia, ale na stałe do niego przyczepiony. Ewentualnie zwykła zaślepka na ten magnetyczny port też zdałaby tutaj egzamin, no a tak to po prostu musiałem chłopaków z TechLorda prosić, żeby mi podesłali drugi egzemplarz takiego powerbanka, żebym mógł wam to maleństwo w ogóle pokazać. Pokazałbym wam też zawartość zestawu i wszystkie akcesoria, jednak Xtorm do tego tematu podszedł absolutnie lakonicznie, dołączając w pudełku oprócz tego przewodu i samego powerbanka jedynie instrukcję obsługi. W sumie z jednej strony mnie to nie dziwi, w końcu jest to powerbank, więc niby czego jeszcze moglibyśmy od niego oczekiwać, no jednak przy tej cenie zapasowy przewód, tudzież dodatkowy zakończony lightningiem dla posiadacza iPhone'ów, moim zdaniem byłby co najmniej wskazany. Miłym gestem jest natomiast funkcja pass-through, która umożliwia nam równoczesne ładowanie zarówno samego powerbanka, jak i wszystkich podpiętych do niego urządzeń, a także mamy tu szybkie ładowanie, bowiem aby zapełnić te dwadzieścia cztery tysiące miliamperogodzin pod korek, dzięki stuwatowej ładowarce wystarczy nam zaledwie półtorej godziny. Jeśli jednak takiej kostki nie macie, to przy dwudziestu watach od zera do pełna będzie to mniej więcej cztery razy tyle. Zbliżając się już do końca, warto teraz wspomnieć o cenie i uwaga, złapcie się fotela, siedemset dziewiętnaście złotych. Jak na powerbanka jest to horrendalnie wysoka cena i choć oczywiście ma on całkiem sporą pojemność i naprawdę ogromną moc wyjściową, tak jeśli waszym głównym celem przy wyborze banku energii nie jest ładowanie nim laptopa, to osobiście nie brałbym tej opcji w ogóle pod uwagę. Do ładowania telefonu spokojnie wystarczą powerbanki sześćdziesięcio-, czterdziesto- czy trzydziestowatowe, które są kilkukrotnie tańsze niż ten dzisiaj testowany i nie odstają od niego pod kątem swojej pojemności, a i tak będą overkillem na chociażby takiego jabłkofona, bo tutaj maksymalne wejście to dwadzieścia watów. Do ładowania laptopów spoko, ale tylko jeśli macie albo MacBooka, albo coś MacBooka podobnego, pokroju Xiaomi Booka Pro, tudzież MateBooków od Huawei'a, bo wszelkie bardziej prądożerne konstrukcje wypiją z niego soczek raz, dwa, a podładują się tylko kilkanaście, góra kilkadziesiąt procent. No i nie można też pominąć faktu, że producent z zabezpieczeniami, co ciekawe, nie za bardzo się chwali i o ile faktycznie są one wspomniane na koniec filmu prezentującego te urządzenia, tak bezpośrednio na stronie nie mogłem się doczytać, o jakie konkretnie certyfikaty chodzi. Na pewno jakieś są. Znalazłem w internecie szczątkowe dane, że chodzi o zabezpieczenie przed przeładowaniem i przegrzaniem, co jest jak najbardziej dobrą informacją, no ale wciąż nigdzie nie potwierdzoną przez producenta. Mając to na uwadze, podczas testów dość skrupulatnie mierzyłem jego temperatury podczas ładowania różnych urządzeń i muszę przyznać, że podczas ładowania laptopa grzał się on mniej niż mój tej wielkości MagSafe'owy bank energii ładujący bezprzewodowo mój telefon, także myślę, że jest lepiej niż dobrze. Mi się z niego korzystało naprawdę bardzo przyjemnie, także od siebie mogę go jedynie z ręką na sercu polecić. Znajdziecie go oczywiście w naszym sklepie, także jeśli jesteście zainteresowani, zajrzyjcie do linku w opisie, a tymczasem zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, no i widzimy się w kolejnym materiale. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia i cześć!